Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na kanale. W dzisiejszym odcinku dzisiaj przedstawimy Wiedźmin jeden, edycja rozszerzona. W poprzednim odcinku udało nam się ukończyć rozdział trzeci. Aktualnie znajdujemy się nad brzegiem, czyli w rozdziale czwartym, w którym to mamy dotrzeć do krypty, w której to mamy spotkać pana Wiedźmina, który został wynajęty do chyba zabicia Wod... Wodnanoi? Chyba tak. Już myślałem, że wejść nie możemy. Krypta na brzegu i...
Berengar, tajemniczy wiedźmin wyrzutek. Nareszcie go znalazłem.
Mhm.
Czego chcesz, Wiedźminie?
Szukam cię od dłuższego czasu, Berengarze. Mam kilka pytań.
Nie szukasz legendarnej zbroi? Cóż, pytania będą musiały poczekać. Zaraz będą tu wichty i kilka bruks. Dasz sobie radę?
Dam.
<laughs> Zgrywasz twardziela. W porządku. Jak mawiał ten dziad Vesemir, powalczymy, zobaczymy.
Słyszę, jak nadchodzą. Przygotuj się.
Przez tych skurwysynów z Kaer Morhen zawsze jestem gotów.
O kurde, Alpy tu są. Aha.
Nie podoba mi się to.
Nic nie widać. Ja próbuję jakoś za jego, nie wiem, obrysem? Dobra, tędy idzie.
Masz dobry styl, ale zauważyłem lukę. Przy półpiruecie odsłaniasz pachwinę.
Nie wydaje mi się.
Mogę ci pokazać, jak stąd wyjdziemy.
Nie zamierzam rozmawiać o szermierce. Co wiesz o salamandrze?
<laughs> Bystry jesteś. Wiesz, Geralt, co mnie śmieszy?
Nie, zupełnie.
Ty, taki wiedźmiński, morderczo szybki, pewny siebie, z tym twoim niezachwianym poczuciem słuszności. Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie?
Nie wiem, nie chcę z tobą walczyć.
<laughs> No tak. Kodeks ci zabrania.
Uważaj, znowu idą.
Czyli co, w takim razie będziemy w stanie zdobyć tą legendarną zbroję? Jeżeli tak, byłoby fajnie, no bo ja żadnej nie mam jeszcze.
Gdzie teraz jest Berengar? Dobra. Na razie tych alp nie będę przeszukiwać, bo chcę nadążyć za tym Berengarem.
Ech, łatwo poszło.
Berengarze, nie dam się zabić kilku Alpom. Nie unikniesz rozmowy ze mną.
Skąd pomysł, że zechcę rozmawiać? Zmusisz mnie?
Nie miałem takiego zamiaru. Liczyłem, że...
Skoro jestem Wiedźminem, to na pewno się dogadamy. Dla mnie jesteście takimi samymi łajzami jak magister. Tylko ty jesteś bardziej zakłamany.
Czyli współpracowałeś z Salamandrą.
Nie powiedziałem tego. Uważaj!
Cholera.
O, upiory już idą. A gdzie Berengar idzie?
Chyba już spokój.
Porozmawiamy?
Dobrze, ale nie tutaj. Wyjdźmy na powietrze. Zapraszam do mojego ogniska.
O, to mi pasuje.
Zgoda.
Dobra, czyli chyba wracamy tą samą drogą, co przyszliśmy. Nie mam niestety żadnego kota ani pochodni, więc jest problem z namierzeniem drogi. Ale póki jeszcze widzę obrys Berengara, to nie jest tak źle. Przy okazji chyba... No właśnie, tutaj to jest. No to bardzo fajnie. Droga nie była jakoś wybitnie kręta. Nie no, fajny jest ten Berengar. Szkoda, że go nie było w dwójce ani w trójce. Ale czy w takim razie będziemy musieli w tym rozdziale zdobyć tą legendarną zbroję? Mi by to pasowało jak najbardziej. Może dałaby nam jakieś fajne ulepszenie, ale no, nie wiem.
Pogadamy przy ognisku.
Gdzieś on... A, tu od razu.
Pogadamy przy ognisku.
Ja wiem, że na razie ulepszyłem sobie może postać i tak. Eee, muszę sobie wybrać to. Pięć poziomów stylów walki, bardzo fajnie. Obrażenia, parowanie, żywotność, nakrwawienie i napowalenie. Bardzo fajnie. Eee, to może z inteligencję? Nie, nie damy rady, niestety nic. W sile też nic nie damy rady ulepszyć, chyba że to... O, większe obrażenia. Wyma... Kurde. Może zręczność coś mamy? Wypicie mutagenu również. Może wytrzymałości? Wypi... No kolejne wypicie mutagenu. Niech już będą te snaki, że możemy doznać tych miejsc mocy dwa razy dziennie. Inteligencji chyba nic.
Kurde, no nie jest za ciekawie, tak szczerze. O, może stalowy, krwawienie. O. Bo ja tak, stalowy silny. Stalowy był na ludzi, dobra, to się przyda. Krwawienie. No niestety tyle, ale obrażenia też by się przydały. Dobra, to niech będzie, że medytacja... A nie mogę nawet zmieścić, niech będzie, że już ta godzina. Choć jeszcze zobaczymy alchemię, czy coś mogę. Niby coś mogę, ale raczej takie nie za ciekawe te eliksiry. Wolałbym już pozbierać jakieś te składniki alchemiczne na jaskółkę, bądź ten dekant kogoś tam, kogoś tam, aby mieć od razu tą regenerację zdrowia, albo przywrócenie iluś tam punktów.
Co ja tu do cholery robię? Teraz możemy porozmawiać.
Mam wiele pytań, ale może zacznę od początku. Opowiedz mi, co łączy cię z Salamandrą.
Niech stracę. Cóż, historia jest prosta. Nigdy nie byłem bohaterem. Znaleźli mnie jakiś czas temu i magister złożył mi propozycję nie do odrzucenia. Rozumiesz? Pomagasz nam, albo podamy ci twoje własne jajka do zjedzenia. Nienawidziłem ich, bo przypominali mi was, Wiedźminów. Też nie dali mi wyboru. Stałem się wyrzutkiem w dwójnasób. Najpierw Wiedźmini poddali mnie mutacjom, potem magister zrobił ze mnie przestępcę. W każdym razie uciekłem przy pierwszej okazji. Nie wyciągnęli ze mnie żadnych cennych informacji. Nie kupili mnie. I tak dotarłem tutaj.
Podobno podjąłeś się rozwiązania konfliktu między ludźmi i Wodianoi.
Co? Wysłali cię, żebyś odebrał mi kontrakt. Weź go sobie, nie mam nic przeciwko.
Jaki kontrakt?
Na pogodzenie ludzi i Wodianoi. Obie strony przyszły do mnie z prośbą o pomoc. Ja jednak nie zamierzam tego robić. A tobie będzie pasowało jak ulał do legendy o dobrym Wiedźminie.
Masz jakiś kompleks na moim punkcie?
Nie pochlebiaj sobie. Już ci mówiłem, że gardzę takimi jak ty.
Jakoś to przeżyję. Wracając do tematu.
Moim zdaniem trzeba przetrzebić jedną ze stron i będzie spokój.
Właśnie jak tak czytałem, to rozdział czwarty się skupia na tym, że musimy rozwiązać ten konflikt i tam mamy dość poważną decyzję. Będziemy mogli wybrać albo stronę ludzi, albo Wodianoi, albo możemy tak jakby ich jakoś powiązać, czy pogodzić. Zobaczymy, jak długo nam to zajmie, ale nie będzie ee, przyjaznego kapłana. A przecież już wiem, gdzie jest ten kapłan Wodianoi.
Wspomniałeś o jakiejś zbroi.
Nie znasz tej legendy? A myślałem, że każdy mały wiedźminek o niej słyszał.
Opowiedz.
Legenda jak to legenda. Mówi o wielkim wojowniku i jego czynach. Nudniejsza niż ballada Jaskra o tobie, a to rzadkość. Ale to jedyny przekaz, z którego można się dowiedzieć o zbroi owego wojaka. A to już jest bardzo ciekawe. Bohater, mimo że nosił pancerz, korzystał z wiedźmińskich technik walki. Czy był wiedźminem? Nie wiadomo.
Brzmi ciekawie.
Kruk, bo taki nadano mu przydomek, był związany z gnomimi wynalazcami.
Gnomy, jak wiesz, przewyższają wiedzą techniczną nawet krasnoludy. W tajnych pracowniach pod górą Karbon powstała zbroja wytrzymała i lekka zarazem. Zbroja w sam raz dla Wiedźmina.
Legendarna zbroja. Chyba zabawię się w poszukiwacza skarbów.
Ja szukam jej już od dawna. Podejrzewam, że kruk został w niej pochowany, dlatego włóczę się po cmentarzach i kryptach.
Znasz kogoś, kto mógłby powiedzieć więcej o samym pancerzu?
Miejscowy kowal jest wynalazcą, zna tę legendę. Jest też elfi zdobmistrz. Pogadaj z nimi, powinni coś wiedzieć.
Tak zrobię.
Tak?
Wiesz, gdzie mogę znaleźć przyjaznego kapłana Wodianoi?
Zazwyczaj siedzi przy ołtarzu Pani Jeziora na brzegu. Czasami wyznawcy Dagona przeganiają go stamtąd, ale zawsze wraca.
Rozumiem.
Tak?
Bywaj.
No dobrze, powinienem zająć się innymi sprawami do czasu, aż Berengar stanie się bardziej wylewny. Rozdział czwarty. Fabularny. Kręgi na wodzie. Powinienem porozmawiać z Julianem i kapłanem Wodianoi. Okej, czyli trzeba wrócić. Ja to powiedział, że poszukiwanie tej zbroi to jest zadanie poboczne. Mm, ciekawe mnie, kiedy do tej całej wioski pójdziemy, bo chyba tutaj właśnie jest. Nie wiem, bo ta okolica po... kojarzy mi się trochę z... Można powiedzieć, że rozdziałem drugim, gdzie mieliśmy i Wyzimę klasztorną, jak i groble, jak i również... Co to tam było? Las na bagnach, tam też sporo akurat podróży było. I tutaj już chyba widzę pierwsze przejawy utopców albo kogoś innego. Albo baby wodne? Wyznawca Dagona, o! Oho. Oni się leczą? Może najpierw kapłana by się przydało zabić. No to są jakieś żarty, no ile uników mogą robić? Szkoda, że tego dziad... Nie, on jest powalony tylko chyba.
A czy to będzie w takim razie jakieś zadanie poboczne, czy jak? Co my tutaj mamy?
Hmm? Witaj. Przypuszczam, że jesteś rybakiem. Nie mylę się?
Mhm.
Tak. Cóż, interesuję się okolicą zawodowo. Jestem wiedźminem. Czy w jeziorze są jakieś potwory?
Mm.
Amfizbeny, żagnice, żyrytwy? Nie? Może jakiś smokożółw?
Mm.
Rozumiem. Jezioro jest bezpieczne. Skoro już rozmawiamy,
Mhm.
mogę użyć twojej łódki?
Mhm.
Bywaj.
O. Będę potrzebować łódki do przeprawienia się do Pani Jeziora chyba, tak? Czy nie? Chyba tak, a to jest ta łódka? Tak, to jest ta, dobra. To musiałbym w takim razie wrócić do kapłana Wodianoi. No, chciałbym zobaczyć, co on ma nam do powiedzenia w takim razie. Ale też... Kurde, co można tutaj więcej zrobić? No, przydałby się do tej... A i William to chyba był ten gościu, który się żenił, tak? Bo on był chyba w wiosce, tak mi się coś wydaje. No i tutaj raczej mamy miejsce mocy. Zachodni brzeg, a w zasadzie e, wzmocnienie znaku Yrden. To by mi przynajmniej ten kolor wskazywał, więc bardzo fajnie. Może na razie nie będziemy tak bardzo, tak bardzo, bardzo zbaczać z tego kursu. I spróbujemy do tego przyjaznego Wodianoi pójść. Nie pamiętam, jak on się tam nazywa, ale my jesteśmy po, po tym Wodianojsku Wiedmolulbulu. Co ciekawe. Z tego co też czytałem, to podobno z tym Dagonem przyjdzie nam walczyć, jeżeli wybierzemy jedno zakończenie. O, tylko że go tutaj już chyba nie ma. Znaczy w ołtarzu... Nie, nic w ołtarzu nie mogę składać. No i czemu go w takim wypadku tutaj nie ma już? Chyba że on sobie gdzieś poszedł na przykład. Ciężko mi określić, no kurde. Czy nie byłoby tutaj jakiegoś ogniska na przykład, gdzie mógłbym sobie odpocząć? No bo nie wiem, czy o godzinie jedenastej trzydzieści jest.
Głupia zabawa. Zapytaj mnie o coś, ja wszystko wiem.
Do zobaczenia.
Ho. Czemu ja zawsze muszę, kurde, rozmawiać z tymi N P C-tami, którzy są na razie niedostępni? No co jest? Łódką niby damy się przeprawić chyba do brzegu, czyli miejsca kąpieli najady, do zadania pobocznego.
Ja nie wiem, po co miałem rozmowę z Berengarem na temat, gdzie jestem zaprzyjaźniony Wodianoi, skoro ja już z nim rozmawiałem i to on mi w sumie zlecił to zadanie. Nie wiem, dla mnie to jest strasznie głupie. Może jak czekamy teraz na tego Wodianoi, to nie wiem, przeprawimy się na drugą stronę tą łódką. Zobaczymy w takim razie, co z tym jej naszyjnikiem trzeba zrobić, raczej odnaleźć. Bo jak go tutaj nie ma, no to co ja mam więcej zrobić? A przy okazji żadnego... Nie, no nie, są dwa ogniska. A może na razie przepłyniemy, to wtedy trochę czasu może minie i on przyjdzie. Byłoby dobrze. Wyspa ryb Rybitw? Chyba tak. Fajnie to wygląda. Naprawdę po takiej wodzie możemy chodzić? Kurde, ciekawe. A jakim cudem teraz my w ogóle nie widzimy tamtego brzegu? To jest dla mnie dziwne. Była mowa o tym, że ona w jakimś jeziorku, czy co to, to już było, tak się myła i jakiś utopiec czy jakiś upiór porwał ten naszyjnik. Ja przedstawiano nawet historię tego utopca. Nie pamiętam jeszcze, o co z nim chodziło. Mówiła, że on jest bardzo szybki i tak dalej. Więc raczej spodziewam się jakiejś walki z bossem tutaj. A na razie za spokojne to wszystko jest. Wydaje mi się, że raczej jakoś bardziej do tamtej wieży trzeba pójść. No tam pewnie będzie jakieś, nie wiem, kąpielisko czy co to, to już mogłoby być. Świątynia, o kurde. Może zrobimy zapis gry nowy na wszelki wypadek. Niby był tam autozapis, ale coś nie ufam grze. A, nie wejdziemy głębiej. I wywerny! Tak? Wolę mieć chyba miecze naszykowane. Aha, nie dostanę się tam, tak?
Wywerny królewskie jeszcze. A czemu? O, dobra, już wchodzi ten styl grupowy, bo coś... Coś nie chciał wyłapać tamtej drugiej mniejszej. No dobrze. Dajcie mi składniki jakieś. Chyba mięso, tak? Mięso wywerny, dobra. O kurde, już ich trochę więcej. Miejmy nadzieję, że damy radę. Nie no, już nie mam szans. Ale czemu te małe wywerny robią ciągle uniki? No co to jest? No co? Co? Aha. Mhm. Aha. A dla mnie to jest wybitny... O, i tam jest jakieś ciało. Dobra, wczytamy zapis gry. Nie opłaca się na tą wyspę tak szczerze iść. Ja się kompletnie dziwię, jakim cudem pięć razy pod rząd wywerna jest w stanie uniknąć mojego ataku. O, to jeszcze jest jakiś śmiech po prostu. No, to pomijamy. Nie opłaca się tutaj iść, niech już będzie, że wrócimy. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem niby jakim cudem aż tyle uników robią. Dla mnie to jest już jakiś śmiech po prostu na sali. I wrócił tamten Wodianoi, czy nie? Nie do końca. Poszedłem do jakiegoś ogniska. Przed nami niby jakieś jest. O, no i oczywiście zmienimy zadanie. Mm, kręgi na wodzie. No. Wreszcie. To ognisko jest jakoś tu? A, tu. Już wiem, czego nie kojarzę, bo w ogóle rozpalone nie jest. Może do południa? O, dwadzieścia cztery godziny. O, faktycznie, bo mamy południe przecież. A to niech już będzie, cały dzień przeskipujemy. Może teraz się pojawi. Nie mam pojęcia, co tam chodziło. Nowy dzień i nowe utopce. Ale mnie ciekawi, czemu go tam nie ma? Przecież jak wcześniej tam byłem za pierwszym razem, to wszystko normalnie fajnie poszło. Nie chcę się za nimi za każdym razem walczyć. O, i tamto miejsce mocy się zmieniło? Teraz jest na Quen? Chyba tak. No i gdzież on jest?
Tu nikogo nie ma. Tym bardziej nikogo nie ma. Nie wiem, on wieczorem się nie pojawia, czy jak? To znaczy, jakim wieczorem? W południe? No ileż ten kapłan może mieć życia, on ciągle się leczy, no co to jest? Pamiętam, że Triss podobnie chyba robiła, gdy wchodziliśmy do jej mieszkania. Ale no to jest bezsens w przypadku tych kapłanów. Ile oni mogą mieć many, że tak wcześniej to robili ciągle. I za siódemkę głowy przecież to jest ogień. No to powinien go chyba podpalać jakoś, nie? Może zmienimy porę dnia na, nie wiem, jakiś wieczór? No, pójdź się już. A, pamiętam, że jak tutaj przepłynąłem, to był wieczór jakiś, nie? Chyba tak. No nie mam pojęcia, jak ja mogę niby z nim porozmawiać, przecież jak go tutaj nie ma, to jak ja mam to zrobić? No dajcie, żeż mi przejść tą zasraną fabułę już. Nie wiem, jeszcze raz do ogniska pójdziemy i, nie wiem, w nocy albo w wschodzie tam gdzie przejdziemy. Już to nie miałoby sensu. Do świtu niech już będzie. Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak ja nie mam tutaj się nawigować. Przecież Berengar mówił, że on jest przy tym posągu i tyle. A w sensie przy tym ołtarzu. Ja za każdym razem muszę z tymi samymi utopcami walczyć. Przecież to już jest nudne. No gdzież ten Wodianoi jest? Może nie wiem, coś źle robi, ale co? Może nie wiem, postacie...
O, fajnie, że tutaj Wodiano jest. Może w bestiariuszu? No nic. Niech będzie, że nadpiszemy stan gry. Wczytamy może poprzedni. Nie, bo tutaj z parę bitw. Nie będzie, że wczytamy ten. I tak nic nie stracę, bo przecież po, po, po rozmowie z Berengarem nic kompletnie nie zrobiliśmy. Wyspa Rybitw. No niech już będzie. Teraz ta łódeczka była gdzieś tu. Ale dlaczego ja nie mogę z tym zasranym Wodiano i porozmawiać? No dla mnie to tak szczerze w ogóle sensu nie ma. Niech już będzie, że z tego miejsca zrobimy tą... tą podróż tam. Ale dlaczego mi się on nie pokazuje, no jak ja mam robić zadanie fabularne, jak przecież nie mogę z nim porozmawiać, bo oczywiście muszę najpierw z tym Wodianoi, a nie mogę na przykład z tym Julianem. Jeżeli to będzie tak samo jak z tym odgromnikiem, że w zależności od tego, ile razy grę wczytuję, to może mi się nie pojawić, albo powiedzieć, to już jest naprawdę śmiech. Nawet mnie nie, nie denerwuj, Geralt, tam siadamy i tyle. Może nie wiem, w nocy mam się tam udać? No nie ma go tam. No nie ma go. Przecież nie starczy to, że ja już z nim, nie wiem, z nim raz już rozmawiałem na początku. No nie mam pojęcia, która jest yy, dwunasta trzydzieści. Nie wiem. Nie wiem, to jest już tak pobagowane, że naprawdę. Może jakoś, nie wiem, wieczorem? Może Smrok plus dziewięć? Nie, może jeszcze na internecie spróbuję porozmawiać, znaleźć tego Wodianoi, no bo przecież on powinien być przy tym posągu normalnie. Fajnie, że coś widzę. No przecież go tam już nie będzie. Jezus, to nie dadzą mi skończyć gry, no.
To jest jedynie ołtarz. No zajebiście. No nie wiem. Ja spróbuję go znaleźć no poza odcinkiem, bo to już jest naprawdę śmieszne.